Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Miałem zamiar mówić trochę o czym innym, ale przeraziło mnie to, co powiedział wielce czcigodny Tomasz Piotr Nowak. Mianowicie powiedział, bo jak grozi zamknięcie elektrowni w Koninie, to trzeba coś zrobić, bo ludzie stracą pracę. Otóż normalny człowiek mówi, trzeba coś zrobić, bo nie będzie prądu. Tylko socjalista mówi, że bo ludzie stracą pracę. To jest podstawowa różnica między socjalistą a normalnym człowiekiem. Jeżeli budujemy stolarnię, to socjalista mówi, że tworzymy miejsca pracy, a normalny człowiek myśli, będą stoły. Normalny człowiek uważa, że zakład pracy jest po to, żebyśmy mieli na przykład stoły czy buty, a socjalista uważa, że zakład pracy jest po to, żeby szewcy mieli pracę, stolarze mieli pracę. To jest przepastna różnica i potrzebna jest tam kontrrewolucja w myśleniu. Póki ludzie myślą jak socjaliści, a nie jak normalni ludzie, to po prostu nie wyjdziemy z tego ustroju. To jest wbite w naszym ten, że myślimy jak socjaliści, a nie myślimy jak normalni ludzie. A mówiąc w temacie tej ustawy konkretnie, to proponuję, żeby zdać sobie sprawę, skąd pochodzą pieniądze na osłony socjalne. Pochodzą z podatków zabieranych robotnikom i innym z pensji. Trzeba po prostu nie zabierać im podatków, dobrze, uczciwie płacić i nie robić żadnych osłon socjalnych. Dziękuję za uwagę.